Siema, z tej strony Peter i przed oglądaniem tego odcinka chciałbym was serdecznie przeprosić za to, że niektóre ujęcia w tym filmie były nagrane bokiem. Dopiero uczymy się nagrywać, także proszę o wyrozumiałość. Miłego oglądania.
Tylko ja
Siemaneczko, z tej strony Kuba z kanału Łowcy Ryb, a tu jest Piotrek, Igor,
Januszek.
jakiś, jakiś tam, chyba nie wiem, co tam robi.
Łysy.
Jakiś tam Tymon, który mi, o, papuga tam siedzi, który jak ja łowiłem, prawie złowiłem karpia, no to tam zajął moje miejsce, pedał.
Ogólnie to dzisiaj e, łowimy u kolegi nad stawem. E, tu jest oto właściciel, pokaż się. Cześć, dzień dobry. E, I no, wędki już mamy rozstawione, tylko teraz czekamy na brania. Także widzimy się przy jakichś braniach czy coś. Yy, nasz sprzęt to tak, Kuby wędka, przestaw swój sprzęt.
E, to jest e, e, S-kanal Feeder trzysta dziewięćdziesiąt, kołowrotek, e, jakoś nie pamiętam, jak to nazywałem.
No ten Trython Run Bite czy jakoś tak.
No. No.
Tu jest wędka, no, którą prze...
I czekaj.
Co?
I ta wędka była na openingu ostatnio.
Tak jest! Tu jest e, Jackson Tenesa z kołowrotkiem Flagman S-Canal i karpióweczka yy, Intro Carp dwa trzysta sześćdziesiąt z kołowrotkiem Down Quick Shadow siedem S L S, osiem tysięcy S L S. I no, tam kolega ma jakiś kurwa gówno sprzęt. I no, i czekamy na ryby. Y, jeszcze tutaj Janusz chciał powiedzieć, że też ma Jackson Tenesa, tylko że na grunt, na grunt i łowi na taki oto spławiczek. Tu, o, siedzi spławiczek. A tutaj stary popija kole.
I łysy. A ja...
Widzowie, witamy po krótkiej przerwie. Tutaj lekkie zabawy z psem. A no, siedzimy na razie z dwie godziny i na razie jest pusto, chociaż są lekkie brania. To karpiówka to w ogóle nic się nie dzieje, ale na fiderze jakieś tam coś tam było. U kolegi też jakieś tam lekkie stuknięcia, puknięcia. Na razie brak ryb. Kolega wcześniej, wcześniej, wcześniej zrobił przed nagrywaniem, ale to nie na- zdążyliśmy nagrać. Tam kolega się bawi z pieskiem z tyłu. No, a my czekamy na ryby. Widzowie, akcja, idziemy. Podbierak, bierz. E, jest pierwsza ryba tego filmiku, ale chyba... O kurna! Ale, ale...
Amur?
Amur, chyba amur. Taki odjazd zrobił przy brzegu. Nie, nie podkrę... nie zakręcaj tak, bo ci się zerwie. Patrzcie, jest holowańsko.
Nie chcę wyjść z wody.
Nie, nie chcę wyjść.
Wyjdź z wody.
No, dobra, bierz, powoli, powoli, powoli. No wkładaj ten podbierak! Podbieranie rybki. No, gdzie on jest? No nie może się ukazać. Prawdopodobnie amurzysko.
Ale podnieś trochę do góry. Albo i nie, tu, podbieraj!
Ja pierdolę.
Ale rola. Amur, Amur!
Amur, amur.
Amur! Jaki wielki!
To ty może ty to lepiej podbierz. To ty może ty to lepiej podbierz.
Dobra, Igor, przechwytuj kamerę!
Nie!
Igor, chwytaj kamerę!
O, chodź tu.
Dawaj go tu!
O, to jest amur wielki. Nie tak daleko. Jakie piękno cudo. Jakie piękne.
Ale amurzysko!
Jo!
Jak Jezus Maria.
Ważymy go! Chodź, ważymy go! Ważymy go!
Amur.
Jaki amur!
Niespotykalna ryba na moim stawie. A ten koleżka jest...
Dobra!
Piona, piona.
Pozuj, pozuj, pozuj! Będzie miniaturka!
Piękny amur.
Dalej, ważymy go!
To jest siedemdziesiątka jak nic, kurwa.
Mierz go i ważymy! Mierz go i ważymy!
No. Czekaj, bo nie mogę.
Chwila, widzowie, muszę sięgnąć wagę.
Kalosze?
Czekaj, czekaj, mierzymy go. sześćdziesiątka, kurde.
Nie no, więcej! Więcej!
O kurde.
Widzowie, sześćdziesiąt centymetrów. Połóż go bokiem, teraz go ważymy. On się dziabnął. Łuska mu odpadła aż. Patrzcie, widzowie, łuska. Dobra, kładź go na boku, kładź go na boku.
No, a haczyk ma, haczyk ma.
Haczyk ma, nie odpiąłeś go. Igor, trzymaj mu go, trzymaj mu go.
Chwilę, idę po, idę po telefon.
Ciężko odpiąć? Chcesz te odhaczacze?
Ja wiedziałem, że jak tam pójdę, to kurde ten będzie ryba. Mówiłem, kurde.
Jakie amurzysko piękne.
To moja życiówka, kurde.
Jak ty mówiłeś kiedyś amura w ogóle?
Chciałem... Tak, dwa i pół kilo, był taki. A teraz takiego kurde zrobiłem.
Zostawiłem odhaczacze w domu. Te kombinerki takie. Nie, tu gdzieś je miałem, bo ja je wyjmowałem dzisiaj. Poczekajcie, widzę. Dobra, dalej. Kuba odhacza. Dasz radę?
Trochę jestem tak...
Amur się zestrał.
No to co wolisz?
Dobra.
Dobra, jest dobry.
Kulkę jeszcze mi zjadł przy okazji.
Dobra, no bierz go, bierz go, bierz go, ważymy go.
Jaka to jest kulka?
Chwila, uwaga.
Weźcie mi zdjęcie zróbcie, szybko.
No dawaj, bo będzie do miniatury.
Weź go połóż jeszcze. Jezus, ile ma ran.
No.
Weź odkażacz.
sześćdziesiąt pięć kilo.
Nie mam.
sześćdziesiąt pięć kilo około.
Weź ręce, weź ręce.
Życiówka moja.
Dobra, połóż, połóż go do boku.
I teraz go wypuszczamy.
Dobra.
Wypuści,
Ej, trzymaj, Igor.
Ile myślicie?
wypuść, wypuść, trzymaj.
pięć kilo myślicie?
Daj, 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 ja, ja ważę.
Trzymaj, nie, ja, ja ważę. Trzymaj.
Daj.
Trzymaj.
No kurde, no.
Masz.
Daj, ja będę ważył.
Ja ważę.
Czemu ty?
Uwaga.
Chwila, nie waży.
<laughs> On tak zestresowany, kurde, stary.
No, ale dosłownie nie waży. Dobra, kilogramy.
O kurde, trzy kilo. Trzy...
dwa kilo siedemset.
No.
Dobra, wypuszczenie amura. Uważaj, Kuba. I go wypuść. No i co? Amur złowiony, Kuba, cieszysz się?
No bardzo, moja życiówka.
Gratuluję.
Jaka to jest kulka?
O fuj. Dobra, siema widzowie, tutaj pogoda się ładniejsza zrobiła. Jak pogoda ładniejsza, to taki malutki karpik.
Ale chociaż coś.
No, ale chociaż coś.
Mogę zobaczyć do ręki?
Masz. Tylko nie...
Musisz...
Debilu!
Kurde. Życiowy karp. <laughs>
Życiowy karp, największy karp w życiu. Dobra, wypuszczajcie, wypuszczajcie.
Daj, daj, daj. Moja, moja lipka.
Ej, chwila, bo ja mam branie.
Ej, branie, daj, daj, daj.
Trzymaj! Czekaj, nagrywaj. Brańsko było. Kurde.
No niestety.
<laughs> No.
Kilka godzin bez ryb.
Ale chwila, chwila, chwila.
Jakby coś, jakby coś było. Bym to zasiał, szczerze.
Nie, chwila. Niech pociągnie, niech pociągnie. Widzowie, rybka! O kurde!
Pod...
Pora będzie.
Kuba, ty nagrywaj. Kuba, Kuba.
Nie, ja będę podbierał.
Nie ja, ja umiem.
Nie, ja, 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 nagrywaj!
No nie kłócić się, koledzy. Mili. Ale dużo.
O!
No nie!
Nie!
No nie gadaj, że przypon mi zjadła. Nie mam przypon.
No. Powiedz swoje uczucia.
Kurde, słabo.
Powiedz swoje uczucia.
Jestem smutny. Taka rybko.
Jakieś jeszcze? Coś, jakieś jeszcze?
Nie. Brak słów mi.
O.
Kurde.
No najważniejsze, że podbieram. No.
Siedzi.
Siedzi. O kurde! Oglądaliśmy nagrywki, a to kurde...
Ej, prawie mi wędkę do wody wciągnęło. A, dawaj go! Podbierz, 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 podbierz. Znaczy, mógłbym go wyciągnąć, ale nie chcę mu krzywdy zrobić.
No taki...
Nagrywasz?
Tak, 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 kurwa, jedną ręką.
Uwaga! A, dobra.
A jedną ręką, kurde, podebrałem.
Nie będziemy już go ważyć, bo wiem, że mało waży dosyć.
No trzymaj, ja tego odczepię go.
No, odczepiaj. Widzowie, taki karpik, fajny, śmieszny.
Kurwa, nos mu się bił.
O kurde, pod oko mu się wbiło. Słabo troszkę.
Daj nożyczki.
Dobra, trzymaj go. Chwila, nożyczki, mam nożyczki. Trzeba go odhaczyć.
A tak zwaliło wędkę.
No, prawie by wędkę widzowie do wody wciągnęło. Przepraszamy, nie, że nie, gra, nie nagrywamy brania, ale
Nie mamy GoPro niestety.
nie mamy GoPro, także nie możemy z ciągu nagrywać.
Kurde. No nożyczki się rozjebały.
Hej, Kubuś.
Na kulkę proteinową wziął. Na takim oto stawie. Takim
Ryba!
rybka jest.
Dobra.
No. Wypuść, Kuba.
Może zmierzmy go tak dla beki.
Co?
Zmierzmy go tak dla beki.
No dawaj, zmierz. Ale nie będziemy go ważyć, ale zmierz.
Malutki. Ale nie no, pełną.
Trzydziestka! Trzydziestka ileś.
A czekaj, zrobię zdjęcie.
Czekaj. No.
A nie lepiej płetwami do góry nogami?
Zostaw Kuba, bo chcę zdjęcie zrobić.
Czekaj, czekaj. Kurwa, nie pływaj.
<laughs> Pływa na macie. Skubaniutki. Puść, puść.
trzydzieści pięć centymetrów około.
Dobra, wpuszczaj do wody. Możesz go wpuścić. Dobra, a my nagrywamy, jak będzie więcej brań. Już jest wieczór, tak za godzinę będziemy się zbierać, ale jest dobrze, także ważne, że nie wyszliśmy na zero. Także widzimy się przy kolejnej rybie. Kuba, ty jak oceniasz?
Mm, sześć i pół na dziesięć.
Karpik mały był, nie? Złowiłeś.
No, ale najważniejsze, że się posiedziało z widzami, z widzami, z kolegami.
Z kolegami. No.
No i subujcie i lajkujcie.
Proszę nie hejtować, bo to nasz pierwszy filmik. Dobra, i żegnamy, cześć.
Mogę pożegnać się.
Ogólnie widzowie, my już się będziemy zbierać. Dzisiaj koniec wędkowania. Oceniam w sumie, no takie siedem na dziesięć. Kuba, jak oceniasz?
Myślę, że e, dziesięć na dziesięć, bo zrobiłem życiówkę Amura. Myślę, że na tyle w dzisiejszym odcineczku. Zostawcie lajka, subka. No i miłego dnia.